W zeszłą niedzielę ojciec Paweł mówił do nas wszystkich o tym, żebyśmy pamiętali o kresie naszego życia. A dzisiaj wydaje mi się, że Pan Bóg chce nam zwrócić uwagę przez trzech proroków na to, co wydarzyło się na początku naszego życia, na to, co wydarzyło się przynajmniej na początku naszego życia wiarą. Otóż prorok Baruch mówi tak.
A przywdziej wspaniałe szaty chwały dane ci na zawsze przez Pana. Oblecz się płaszczem sprawiedliwości pochodzącej od Boga. Włóż na głowę swą koronę chwały przedwiecznego.
Święty Paweł w liście do Filipian zanotował takie zdanie.
Ten, który zapoczątkował w was dobre dzieło, dokończy go do dnia Chrystusa Jezusa.
I Jan Chrzciciel.
Głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów.
Ci trzej prorocy dzisiaj uwrażliwiają mnie na tajemnicę Chrztu Świętego, który większość z nas przyjęła na początku swojego życia. Jan Chrzciciel udzielał i głosił chrzest nawrócenia. To był taki symboliczny rytuał, przez który Izraelici próbowali oczyścić swoje serca. Wchodzili do wody, on był zakorzeniony w całej takiej tradycji obmyć rytualnych znanych w Izraelu, także w ościennych narodach. I Jan Chrzciciel wykorzystywał ten moment do tego, żeby ludzi z narodu wybranego Izrael podprowadzać do nawrócenia. I Izraelici przychodzili do niego, przychodzili nad Jordan, zanurzali się w wodzie, co miało symbolizować ich pragnienie oczyszczenia się z grzechów, ale także coś więcej, pragnienie nawrócenia się, przemiany swojego życia. Chrzest Janowy, chrzest nawrócenia był chrztem symbolicznym, który jest wielkim znakiem, zapowiedzią dużo ważniejszego chrztu, który już nie będzie symboliczny, chrztu, który otrzymamy dzięki męce śmierci i zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Na Chrzcie Świętym każdy z nas został ochrzczony w Duchu Świętym, został ochrzczony Duchem Świętym. To nie były już tylko działania symboliczne, coś pokazujące chęć. Tam działy się bardzo poważne rzeczy. Kiedy zostaliśmy ochrzczeni, Kiedy zanurzono nas w wodzie chrzcielnej, zanurzono nas w śmierci i w zmartwychwstaniu Pana Jezusa i wydarzyły się niewiarygodne rzeczy. To nie tylko było pragnienie i chęć oczyszczenia z grzechów, ale wtedy dokonało się oczyszczenie grzechów. Realnie zostaliśmy pozbawieni jako dzieci zazwyczaj grzechu pierworodnego. Jeżeli byliśmy dorośli, zostaliśmy absolutnie oczyszczeni i uwolnieni z każdego grzechu. Ale chrzest Jezusa różni się także tym od chrztu Jana Chrzciciela, że tam nie dokonywało się, powiedzmy, to negatywne zjawisko oczyszczenia. My w Duchu Świętym zostaliśmy uświęceni, zostaliśmy napełnieni łaską. Łacińskie słowo łaska brzmi gracja. Często używamy tego słowa w języku polskim, gracja, że ktoś ma grację, jest piękny, urodziwy. My na Chrzcie Świętym staliśmy się piękni. Staliśmy się piękni w oczach Bożych, ale w ogóle staliśmy się piękni. Łaska Boża nas uświęciła, łaska Boża nas przemieniła, łaska Boża w Duchu Świętym przyodziała nas chwałą Bożą, przyodziała nas pięknem. To jest niewiarygodna prawda. Staliśmy się dzięki Duchowi Świętemu dziećmi Bożymi, dziećmi Boga Ojca. Każdy z nas jest teraz Synem Bożym, jest córką Bożą. I to są fakty. To nie są tylko symbole. Kościół mówi, że na Chrzcie Świętym Duch Święty wybił na nas charakter, znamię. Spróbujmy sobie to wyobrazić, że wielu teraz nosi tatuaże. Nosimy często jakieś symbole, które mają pokazywać na przykład przynależność do jakiejś grupy, przynależność do jakiegoś klanu. Czasami takie rzeczywistości jak tatuaże czy pewne znaki, symbole podkreślały przynależność do jakiegoś rodu znamienitego. Każdy z nas na Chrzcie Świętym został naznaczony znamieniem Ducha Świętego i to oznacza, że weszliśmy do królewskiego rodu Jezusa Chrystusa, bo Jezus Chrystus, jak wiemy, jest królem. Kiedy czytałem to Słowo Boże na dzisiejszą niedzielę, przypomniałem sobie o takiej inskrypcji nagrobnej, której gdzieś kiedyś przeczytałem ojca Cantalamessy. Otóż w II wieku żył chrześcijanin o imieniu Abercjusz. W XIX wieku została odkryta jego inskrypcja nagrobna i w niej Abercjusz utrwalił najpiękniejsze doświadczenie swojego życia. Otóż dużo podróżował i pewnego dnia wielki pasterz, tak określił Pana Jezusa, przywiódł go do Rzymu.
I w Rzymie Abercjusz zobaczył coś tak pięknego, że wzbudziło w nim wzruszenie trwające aż do śmierci. Co zobaczył? I on to opisuje. Zobaczył pałac królewski i królową w szacie złota. Zobaczył lud, który posiada lśniącą pieczęć, to znaczy chrzest. Kontemplował misterium Kościoła, jego ukrytą łaskę. Do Kościoła odniósł Psalm 45, który mówi o córce królewskiej, której szata jest utkana ze złota i jej piękno pochodzi z wnętrza. Córka królewska wchodzi do królewskiego pałacu. Jesteśmy praktycznie na początku Adwentu, na początku nowego roku liturgicznego. Jesteśmy na początku roku wiary i myślę, że ta niedziela dzisiejsza jest też dla nas okazją do tego, żeby zastanowić się nad łaską chrztu, nad tym niebywałym darem, który każdy z nas otrzymał. Zostaliśmy naznaczeni pieczęcią Ducha Świętego. Zostaliśmy uświęceni. Kochani, świętość to nie jest coś, co my tylko musimy zdobywać. Świętość jest w nas, w każdym z nas. Nie dlatego, że zasłużyliśmy, wypracowaliśmy, ona nam została podarowana w Duchu Świętym na chrzcie. Duch Święty obdarował nas życiem nadprzyrodzonym. Mamy udział w życiu samego Boga. Duch Święty także obdarował nas przeróżnymi darami, uzdolnieniami, które pozwalają nam smakować tego życia boskiego, które pozwalają nam wejść w bardzo bliską, piękną relację z naszym Panem, z naszym Królem, a my jesteśmy Jego córką, Jego synem. Jesteśmy w Pałacu Królewskim. Myślę, że jeżeli jako chrześcijanie chcemy sensownie przeżyć swoje życie, jak tydzień temu ojciec Paweł mówił, jakoś sensownie uporządkować swoje życie, oczekując na kres tego życia, to nie możemy zapomnieć tego, co się wydarzyło na początku. Życie chrześcijanina to jest życie łaską Chrztu Świętego. I to, co dzisiaj chyba powinniśmy sobie też uświadomić, to po pierwsze, czy ja w ogóle doceniam ten dar, czy jestem świadomy tego daru, który się wydarzył? Czy jestem świadomy tego wielkiego skarbu, który we mnie jest? Tego nieprawdopodobnego obdarowania, które się dokonało w Duchu Świętym? Czy jestem świadom tego, jak Bóg mnie kocha? Przecież kiedy wody chrzcielne się lały na moją głowę, czy zanurzono mnie w tych wodach chrzcielnych, Bóg Ojciec z nieba mówił, to jest moje dziecko umiłowane. Jesteś córką królewską, jesteś synem królewskim.
Kiedyś się mówiło, że szlachectwo zobowiązuje. Jeżeli jesteśmy ze szlacheckiego rodu, to chyba wypada przyjąć też określony styl życia, godny szlachcica, godny członka rodziny królewskiej. I może dlatego dzisiaj Pan przez proroków prosi nas, żebyśmy prostowali ścieżki swojego życia, żebyśmy się trochę przyglądnęli swojemu życiu, czy aby nie sprzeniewierzamy się tej wielkiej łasce Chrztu Świętego. Czy nie żyjemy przypadkiem jak ci przysłowiowi żule, żebracy, bezdomni. Jesteśmy dziećmi z rodu królewskiego, a żyjemy często tak, jakbyśmy nie mieli nic, jakbyśmy byli skończonymi żebrakami, jakbyśmy chodzili w łachmanach. U progu tego Adwentu, roku wiary, spróbujmy kontemplować łaskę Chrztu Świętego i prośmy Ducha Świętego, żebyśmy tą łaską żyli na co dzień.